Cześć! Dziś mam dla Was The Isle of Cats Explore and Draw, czyli Wyspa Kotów Roll and Write tak naprawdę. Chociaż tutaj nie ma roll, tutaj są karty, czyli tak zwane flip and write. Ta gra toczy się przez 7 rund i tutaj mamy znacznik rund A jako właśnie tę łódeczkę. Mamy lekcje, które każdy będzie miał dla siebie. Każdy otrzymuje również planszetkę z łódką. One są dwustronne. Każdy otrzymuje też zestaw takich pisaczków i mamy karty. I mamy zieloną talię kart i niebieską talię kart. Jeszcze jest osobna talia kart do trybu solo, ale osobno pokażę Wam rozgrywkę w trybie solo. Teraz Wam po prostu opowiem trochę o tej grze i powiem Wam, jakie ma zasady. Explore and Draw to jest tak naprawdę wyspa kotów tylko pisana i rysowana, bo naprawdę zasady są bardzo podobne, jeżeli właśnie chodzi o umiejscawianie tych kotów. Jedyną różnicą jest to, ile takich kotów i skarbów można na tej łódce narysować. Każda runda rozpoczyna się w ten sam sposób. Bierzemy karty z zielonej talii i układamy je w takim układzie, czyli 3, 2, 2 i 1. Ten układ za każdym razem jest taki sam. I teraz bierzemy karty lekcji z niebieskiej talii i układamy je w ten sposób. O! I w naszej turze będziemy mogli wybrać karty z jednej kolumny. Możemy takie karty narysować w jakiejkolwiek kolejności. Jeżeli na przykład wybieramy kolumnę A, to możemy narysować tego kota, potem te dwa koty, a potem te skarby. Wszystko zależy od nas. Na końcu rundy wszystkie karty, które mamy tutaj na stole, czyścimy i układamy nowe i tak przez 7 rund. Każdy tutaj na swojej łódce ma również specjalne umiejętności. Te umiejętności są takie same dla wszystkich graczy, ale one tutaj są napisane, żeby właśnie każdy je zapamiętał. Możemy je użyć raz w rundzie i możemy użyć tylko 3 na grę, czyli nie możemy nigdy użyć tych wszystkich umiejętności. Pierwsza umiejętność to wybierz jedną dodatkową kartę z jakiejkolwiek innej kolumny, czyli możemy narysować wtedy 4 karty, jeżeli wybiorę kolumnę A i na przykład tego zielonego kota z kolumny B. Druga umiejętność to wybierz jedną kartę z każdego rzędu zamiast z kolumny, czyli nadal wybieramy 3 karty, ale możemy wybrać tę kartę, tę kartę i tę kartę zamiast brać po prostu całą kolumnę.
Tutaj ta umiejętność daje nam 4 karty, bo daje nam rząd zamiast kolumny, czyli możemy wybrać kartę z jakiegoś rzędu. Kolejna umiejętność daje nam możliwość narysowania tego samego kota dwa razy, czyli jeżeli weźmiemy na przykład koty z tej kolumny, to możemy jednego z nich narysować podwójnie. Albo tutaj możemy narysować jeden z naszych skarbów dwa razy. I na koniec gry otrzymujemy punkty za niebieskie, zielone, pomarańczowe, fioletowe, czerwone rodziny, za skarby. Każdy rzadki skarb, czyli ten złoty skarb, daje nam 3 punkty. Za lekcje, w zależności od tego, jakie lekcje tutaj mamy zrobione. Minus 1 punkt za każdego szczura i minus 5 punktów za każdy pokój, który nie jest zapełniony, czyli tak jak to wypada w normalnej wersji tej gry. Czarny pisek jest do właśnie rysowania skarbów. No i teraz rysowanie na tej łódeczce jest strasznie proste, albo po prostu rysujemy sobie kształty, albo rysujemy to, możemy sobie rysować koty w tych kształtach, albo je zakolorowywać, albo nie, to już wszystko zależy tylko i wyłącznie od nas. Powiedzmy, że chcę zagrać sobie pierwszą rundę tutaj z Wami, więc ja wybiorę sobie pierwszą kolumnę, gdzie jest ten zielony kot, zielony oraz niebieski kotek i skarby. I do tego wykorzystam sobie kolejną kartę z innej kolumny i wezmę sobie tego zielonego kota, więc mam w tym wypadku 3 zielone koty, jednego niebieskiego i 2 skarby, bo mamy tutaj albo, czyli albo te dwa na górze, albo te dwa na dole. Teraz zacznę od zielonego kota, bo każdą kartę, mimo że możemy te karty w jakiejkolwiek kolejności rysować, no to musimy całą kartę narysować, zanim przejdziemy do następnej, więc nie mogę narysować tego kota, potem tego, a potem tego, czyli muszę najpierw całą kartę narysować. Zacznę od zielonych kotów, czyli zacznę od tego kota, zacznę od tego dużego kota, czyli rysuję w ten sposób tego zielonego kota, zakreślam to wszystko. I ten kot daje mi skarb. I teraz te skarby tutaj są narysowane na tej karcie rund i po prostu możemy sobie wybrać jeden z tych skarbów w zależności od tego, co nam najbardziej pasuje, czy trójkę, czy jedynkę, czy dwójkę, czy podłużną trójkę. No i teraz jak rozróżnić te skarby? Jeżeli ja rysuję właśnie taki normalny skarb, to narysuję go tutaj i wrzucę literkę C jako common, common treasure, czyli ten taki normalny skarb, zwykły skarb i wrzuciłabym R do rare treasure, czyli ten rzadki skarb. Czyli te karty zrobiłam. Kolejną kartę, którą narysuję, to będzie ta zielona karta z góry, czyli powiedzmy, że ją zrobię w ten sposób. O. Teraz narysuję te skarby, żeby sobie tutaj to połączyć z tym niebieskim polem, żebym potem mogła narysować tego niebieskiego kota tutaj, żeby zapełniać ten pokój na niebiesko. Czyli jakbym wzięła raz, dwa, trzy, tak. Wezmę te dolne skarby, czyli narysuję potrójny podłużny I potem w ten sposób. O! I teraz mogę narysować tę kartę, czyli będzie to potrójny niebieski tutaj. I tu zaczynam sobie już niebieski pokój i zielonym tutaj zapełnię ten pokój na dole. O! Problem tutaj jest taki, że no chcemy, żeby te koty były widoczne osobno, żebym wiedziała, ile kotów mam w rodzinie. Tu już widzę, że skopałam, bo te koty mi się nie łączą w rodzinę, więc będę musiała jakiegoś zielonego kota tu jeszcze wrzucić. Także fajnie, żeby na przykład rysować sobie tę linię w drugą stronę, może nie wiem, no ja będę pamiętała, że mam tutaj dwa koty, no ale trzeba sobie jakoś tam to zapamiętywać. No i teraz wszystkie te karty zejdą z planszy, ze stołu i będziemy nowe karty do tego dokładać. Jeżeli chodzi o lekcję, to jeżeli taką lekcję sobie chcemy wypełnić, to zapamiętujemy jej numer i zakreślamy sobie numer tej lekcji na naszej planszy i na koniec gry otrzymujemy tyle punktów, ile wyciągnęliśmy z danej lekcji. I tak działamy przez 7 rund i na końcu tych 7 rund liczymy nasze punkty i osoba z największą liczbą punktów wygrywa grę. Jeżeli chodzi o wykonanie tej gry, to jest naprawdę spoko, to jest, no, planszetki do rysowania są jakie są, suchościeralne, tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu, wszystko się ładnie wyciera, nie zostawia żadnych smug. Tych zestawów pisaków w pudełku to są 4 takie zestawy, więc nie ma problemu dla 4 graczy. Jest gra do 6 graczy, więc trzeba sobie więcej może ich dokupić albo dzielić się ze sobą, bo nigdy wszyscy tych samych kolorów w tym samym czasie nie będziemy używać. Do tego wszystkie karty mają to lniane wykończenie, także są naprawdę super jakości. Nie mam tutaj się do czego doczepić. Atmosfera jest jaka przy każdym roll and write, gdzie naprawdę rysujemy sobie, każdy sobie, nie przeszkadzamy sobie w niczym, więc tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Naprawdę taka relaksująca gra, no i są oczywiście koty. Gra nie jest trudna, gra naprawdę zabiera może pół godziny max, jeżeli się bardzo ktoś wolno rysuje i długo się zastanawia. Nie ma tutaj naprawdę zbyt wiele do myślenia, bo wybieramy sobie kolumny. To jest układanka, to jest jakiś taki element właśnie myślenia i układania, gdzie te koty się pojawią na planszy, ale no, jest to naprawdę bardzo prosty zamysł i bardzo fajnie to wszystko się tutaj razem zespaja. Także jeżeli lubicie Wyspę Kotów, to Explore and Draw na pewno Wam się spodoba, bo jest to kieszonkowa jakby wersja właśnie tej gry, którą możemy zabrać gdzieś ze sobą na wakacje, na plażę nawet, bo można sobie karty w piasek wetknąć i <laughs> nie będą nam odlatywać. Także jeżeli lubicie Wyspę Kotów, to ten właśnie Roll and Write polecam Wam bardzo serdecznie. Dołączcie do mnie w następnym filmiku, gdzie będę grała solo. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Wy możecie również grać ze mną. Jeżeli znajdziecie sobie gdzieś właśnie screen tej budeczki, gdzie one na pewno gdzieś są w internecie, to zapraszam Was do wspólnej rozgrywki. Na razie.